Gminny konkurs na pisankę ludową i plastykę obrzędową organizowany przez Centrum Kultury, Promocji i Turystyki w Ryglicach. Cieszy nas fakt, że przez tyle lat ten konkurs trwa. Co roku mamy dużo prac, począwszy od przedszkolaków po bardzo leciwych mieszkańców gminy Ryglice. W tym roku właśnie najmłodszymi uczestnikami są przedszkolacy, a najstarszą uczestniczką jest pani, która liczy sobie 90 lat. Co w tym konkursie jest najważniejsze? W tym konkursie najważniejsze są pisanki. Pisanki zdobione metodą tradycyjną, taka jak występowała w gminie Ryglice. Tradycyjną pisanką w gminie Ryglice jest wykonana pisanka metodą rytowniczą, a potocznie nazywa się to pisanka skrobana, drapana. Tu mam przykład pisanki wykonanej przez wieloletnią twórczynię, panią Krystynę Piątek z Ryglic. Piękny motyw kwiatowy. Mamy tu pracę pani Doroty Kisiel-Szynan, która również ma swój bardzo charakterystyczny motyw kwiatowo-roślinny. Również pisanka wykonana metodą rytowniczą. Przepiękny bukiet kwiatowy. Kolejnym przykładem będzie pisanka pani Nocek Jadwigi. Pisanki metodą rytowniczą. Piękny motyw roślinno-kwiatowy, charakterystyczny dla naszej gminy. Ja jeszcze wspomnę, że pani Nocek wykonuje również pisanki oklejane sitowiem. Jest to właśnie roślina, która występuje na terenie naszej gminy na mokradłach, później odpowiednio przygotowywana, jest ozdobą pisanki wielkanocnej. Taką twórczynią, która u nas zapoczątkowała pisankę oklejaną sitowiem, jest pani Katarzyna Niemiec. I tu mamy pisankę przygotowaną przez panią Katarzynę Niemiec, bardzo staranna. Jeżeli wymieniamy pisanki wykonane metodą rytowniczą, na uwagę zasługują pisanki pana Mirosława Pieniądza. Cieszy nas fakt, że występuje, właśnie pan bierze udział w konkursie na pisankę ludową. Jest to jedyny mężczyzna. No oczywiście wspomnijmy, że również tradycja w domu jest przekazywana, bo również w konkursie bierze udział syn Radosław Pieniądz.
Jeżeli mowa o pisankach, wykorzystywane są pełne jajka, ewentualnie wydmuszki. Przykładowe jajo strusia zdobione motywami roślinno-kwiatowymi, wykonana pisanka przez panią Dorotę Kisiel-Szynal. Jeżeli wykonujemy pisanki i używamy prawdziwych jajek, są to najczęściej jaja kurze, kacze i jako ciekawostki pojawiają się jaja strusie. Prace pani Zofii Kosowskiej i tak jak wspominałam o powiązaniach rodzinnych, że te talenty tak przenikają rodzinnie, występują, to właśnie tu jest przykład pani Piątek, pani Kosowska są siostrami, a tu właśnie mamy przykładowe prace oklejane sitowiem. Wykonała je Oliwia Liszka. Oliwia jest wnuczką pani Krystyny Piątek. Palma wielkanocna wykonana metodą tradycyjną przez panią Sylwestrę Augustyn. Pani Sylwestra, możemy to powiedzieć jako zaszczyt, ma 90 lat. Tak się rodzi tradycja w naszej gminie. Można by powiedzieć, czym skorupka za młodu nasiąknie. To przykładowe prace z przedszkola publicznego w Ryglicach. Dzieciaki oklejają, dzieciaki poznają metody zdobienia pisanek i mamy nadzieję, że w nich to pozostanie i już jako starsze dzieci, jako młodzież, jako dorośli będą pielęgnować, będą zdobić u siebie w domach, a może zaistnieją w konkursach Centrum Kultury, Promocji i Turystyki. Cieszy nas fakt, że tradycja przywoływana jest od zwyczajów odległych, od odległych tradycji, ale również rodzi się tradycja XXI wieku. Tu taki przykład mamy pisanki w chwili obecnej, jak określanej jako współczesna, pięknie wykonana przez panią Natalię Zabawa. No trudno ją pominąć, chociaż, tak jak mówię, rozmiłowaliśmy się w tradycji, ale teraz też tworzy się nowa, piękna tradycja XXI wieku. Zapraszamy Państwa do obejrzenia prac, które zostały dostarczone na 27. konkurs na pisankę ludową i plastykę obrzędową w gminie Ryglice.
Życzę Państwu pięknych świąt wielkanocnych, zdrowia, wszelkiej pomyślności, w miarę możliwości rodzinnych, przy suto zastawionym stole.